Witaj, tu Edu Podcast by Beauty Forum. Słuchasz i wiesz więcej. Odcinek 20. Mikropeeling igłowy. Rewolucja w technologii samopielęgnacji skóry. Dzisiejszą porcję wiedzy przygotowały dla Ciebie Sylwia Nawrot, która jest doktor nadzwyczajną farmakologii z zakresu kosmetologii, promotorką zdrowia, kosmetolożką i specjalistką medycznej mikropigmentacji oraz terapii blizn, współwłaścicielką Centrum Szkoleniowego Amazing, współtwórczynią technik Amazing Areola i Scarring Mikropunktura. Aleksandra Sominka, która jest właścicielką Geno Beauty Aleksandra Sominka w Koszalinie, autoryzowanego gabinetu Scarring. Z wykształcenia kosmetolożka, biotechnolożka i biolożka molekularna. Sylwia Dobrowolska, która jest absolwentką Uniwersytetu Szczecińskiego, miłośniczką sztuki i malarstwa, dyplomowaną linergistką i szkoleniowczynią, kreatorką techniki pigmentacji piersi Amazing Areola oraz pracy z blizną Scarring Mikropunktur. W wysiłkach zmierzających do osiągnięcia długowieczności, piękna i zdrowa skóra to cel nadrzędny. Przemysł kosmetyczny oferuje nowości do doskonałej pielęgnacji skóry. Ważne jest jednak znalezienie równowagi i bezpieczeństwa w zabiegach, zarówno tych przeznaczonych do wykonywania w gabinetach kosmetycznych, jak i tych dla samych klientów do użytku domowego. Zdrowa skóra charakteryzuje się prawidłowym funkcjonowaniem, równomierną teksturą i szczelną barierą naskórka, co jest uwarunkowane jej jednorodnością, gładkością i nawilżeniem. Do tego przyczyniają się m.in. keratynocyty i lipidy, odpowiedzialne za gęstość naskórka, prawidłowe rogowacenie oraz utrzymywanie nawilżenia. Zdrowa skóra charakteryzuje się też równomierną produkcją melaniny oraz obfitością kolagenu i elastyny. Regulowanie funkcji skóry możliwe jest przez dostarczanie organizmowi niezbędnych składników i bodźców, np. poprzez odżywienie i zabiegi kosmetyczne, takie jak mikronakłuwania. Mikronakłuwanie, inaczej mikroneedling, w literaturze znane jest również jako przezskórne indukowanie kolagenu oraz terapia indukcji kolagenu. Manipulacja funkcjami komórek może następować poprzez uwalnianie w toku mikronakłuwania niezbędnych dla kondycji skóry czynników wzrostu. Powstałe w wyniku zabiegu mikrourazy resetują i ponownie uruchamiają funkcje komórkowe, normalizują melanogenezę, wpływając na melanocyty, regulują rogowacenie, wpływając na keratynocyty, a także regulują wytwarzanie sebum, wpływając na sebocyty.
Do odmładzania i rewitalizacji skóry niezbędne są glikozaminoglikany, kolagen i elastyna, których aktywność pobudzana jest poprzez mikrourazy uwalniające m.in. czynniki wzrostu pochodzenia płytkowego, czynniki wzrostu naskórka bądź czynniki wzrostu keratynocytów. Celem zabiegów mikronakłuwania jest zachowanie lub przywrócenie integralności naskórka, zwiększenie gęstości warstwy kolczystej oraz poprawa połączeń skórno-naskórkowych w warstwie podstawnej. Głównym celem zabiegu jest usunięcie martwych warstw naskórka, aktywacja procesów naprawczych skóry oraz przywrócenie lub wzmocnienie integralności skórno-naskórkowej. W opracowanej przez autorów technice nakłuwania używa się igieł modułowych w formie bloku czterech igieł wykonanych z wysokiej jakości stali 316L ułożonych płasko. Głębokość nakłuć zależy od obszaru stymulacji i oscyluje między 0,1 a 0,3 mm. Przyjrzyjmy się przypadkom trzech kobiet po mikronakłuwaniu. Pierwszym przypadkiem jest kobieta w wieku 16 lat z problemami zmian trądzikowych oraz blizn potrądzikowych. Po dwóch zabiegach w terapii łączonej zauważyła polepszenie tekstury i koloru skóry, zmniejszenie liczby ubytków w skórze oraz wyregulowaną pracę gruczołów łojowych, o czym świadczy znikoma obecność porfiryn w strefie T. Drugim przypadkiem jest kobieta w wieku 32 lat z problemami potrądzikowych zmian pigmentacyjnych, licznych teleangiektazji, pojedynczych zmian trądzikowych w strefie T, a obecność porfiryn wskazuje na nieprawidłowość pracy gruczołów łojowych. Po dwóch zabiegach mikropeelingu zauważyła zmniejszoną obecność zmian pigmentalnych, wyregulowaną pracę gruczołów łojowych i zmniejszenie porfiryn, co świadczy o przywróceniu różnorodności mikrobiomu skórnego. Trzecim przypadkiem jest kobieta w wieku 26 lat z powikłaniem po nieudanym zabiegu mezoterapii igłowej, z widocznymi ubytkami tkankowymi w skórze. U klientki wykonano termografię medyczną w celu wykluczenia stanu zapalnego skóry. Skóra tłusta z nadprodukcją sebum. Problemem są też liczne rozszerzone pory z zaskórnikami. Po trzech zabiegach mikropeelingu igłowego zauważyła poprawę tekstury i koloru skóry, odbudowę ubytków tkankowych oraz zmniejszenie liczby porfiryn i porów w skórze. Wnioski? Zdrowa skóra charakteryzuje się prawidłową komunikacją międzykomórkową, równomierną teksturą, właściwie funkcjonującą barierą naskórka oraz jednolitością koloru.
Utrzymanie tych cech wymaga dostarczenia skórze odpowiednich składników odżywczych i bodźców, które mogą wspomóc jej naturalne procesy samoregulacji. Zastosowanie igieł modułowych do tzw. przeddrapania skóry oraz małoinwazyjna technika pracy dają wizualną poprawę cery, regulując naturalne czynniki naprawcze i regeneracyjne. Przypadki pacjentów pokazują, że technika mikropil może być skuteczna w leczeniu różnych problemów skórnych, takich jak blizny potrądzikowe, przebarwienia czy ubytki tkankowe po nieudanych zabiegach kosmetycznych. Mikronakłuwanie skóry wydaje się być obiecującą metodą odmładzania i rewitalizacji skóry, przy minimalnym jej uszkodzeniu i efektach ubocznych. Do usłyszenia. Czytał Jakub Kondrat.